Wybrany, ten komunikat został skierowany do ciebie, ponieważ twoja ścieżka przybrała decydujący obrót. Czytanie tych słów nie jest przypadkiem. Wszystko zostało starannie zaplanowane tak, aby pasowało do momentu, gdy jesteś gotowa na to przebudzenie. Coś się w twoim życiu dzieje, prawda? Zauważyłeś zmianę w energii w swoim środowisku. Twoje spojrzenie na innych zmienia się. Jakby coś w tobie było innego. Jakby twoja obecność mogła zmienić atmosferę, gdy wejdziesz do pokoju. Chociaż trudno to opisać, uczucie nie pozostawia wątpliwości. Nie martw się. To nie jest iluzja ani przypadek. Coś większego od ciebie dzieje się w tej chwili. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ludzie reagują na ciebie inaczej ostatnio? Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje istnienie wywołuje siłę, której nie rozumiesz w pełni? Energia, którą przekazujesz dziś, jest silniejsza, niż sobie wyobrażasz. Ludzie ją dostrzegają, ale nie zawsze ją rozumieją. Niektórzy traktują cię z szacunkiem, jakby dostrzegali w tobie coś, co nie można opisać. Niektórzy mogą być zdezorientowani i wrogo nastawieni, jakby ich istota dotknęła czegoś głęboko w nich. W rzeczywistości już nie jesteś ignorowany. Twoja siła jest wyraźnie wyczuwalna, gdy twoje duchowe objawienie zaczyna ujawniać to, co było ukryte. C'est l'énergie, którą emanujesz, która nie może być ignorowana. Nawet bez mówienia oni to wiedzą, co zmienia wszystko wokół ciebie. Zanim przejdę dalej, proszę zasubskrybować kanał i aktywować pasek, aby nie przegapić żadnych niezbędnych treści. Nie wychodź przed ukończeniem tego wideo, ponieważ to, co nadejdzie po zakończeniu, może zmienić twoją perspektywę. Teraz problem jest jasny. Nie tylko błogosławieństwa wynikają z tego rozpoznania, ale także nowe obowiązki. Twój wpływ wpływa na ludzi, wydarzenia i środowisko. Nadszedł czas, aby się przygotować na przyszłość, a także na nieuważne reakcje tych, którzy zaczną cię postrzegać w zupełnie inny sposób. To tylko początek nowej epoki. Wraz z tym wzrasta zapotrzebowanie na większą samoświadomość, mądrość i przygotowanie się na przyszłość. Czy jesteś gotowy przyjąć swój prawdziwy potencjał i iść naprzód z pełną świadomością? Pozostawij komentarz 777 poniżej, jeśli czujesz to. W tym momencie wszechświat zaczyna cię w pełni rozumieć. Okaż swoje wsparcie poprzez polubienie tego filmu, jeśli chcesz uzyskać dostęp do swojej prawdziwej mocy. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zarejestruj się i aktywuj swój dzwonek. Wszystko, co tutaj odkryjesz, zmieni wszystko, co wiesz o sobie. Je viens à un point de révélation. Nie tylko jesteś dostrzegany, ale teraz jesteś niemożliwy do przeoczenia.
Il s'agit d'un nouveau chapitre et il n'y a pas de retour. To, co wcześniej tylko nieliczni mogli przewidzieć, zaczyna być widoczne dla całego świata. Ten wpływ nie jest chwilowy ani ograniczony. Finalnie obserwujemy to. Wyjątkowa energia, boski aspekt, którą otrzymałeś, został ukryty z powodów, które teraz zaczynasz rozumieć. Zmiana jest widoczna. Osoby, które cię otaczają, zaczęły wyczuwać w tobie pewną głębię. Nie potrafią tego wyjaśnić, ale wyczuwają w tobie niezwykłe przyciąganie. To, co inni widzą w tobie, wykracza poza zwykłą pewność siebie czy atrakcyjność. To coś znacznie głębszego, ponieważ jest prawdziwą obecnością. Wibracja jest tak czysta, że nie da się jej naśladować ani odtworzyć. Wszechświat wybrał cię, a ta energia nie może być zaniedbywana w nieskończoność. Każde słowo i każdy gest zawiera twoją esencję. Twój blask ujawnia się naturalnie, nawet jeśli starasz się pozostać dyskretny. A ludzie są świadomi tego. Niektórzy ludzie mogą zauważyć to na pierwszy rzut oka. Ponieważ ich dusza rezonuje z twoją, ci, którzy są bardziej duchowo przebudzeni, wyczują twoją siłę. Chociaż nie mogą tego potwierdzić, wiedzą, że są w towarzystwie wyjątkowej osoby, która ma misję. Jednak niektórzy będą postrzegać to w inny sposób. Osoby o niższych wibracjach mogą czuć się niekomfortowo lub nawet strach. Twoja moc podkreśla ich słabości, a twój blask ujawnia ich cienie. Twoja mądrość pomaga im zrozumieć rzeczy, których jeszcze nie rozumieli. Postrzeganie siebie przez innych jest jasnym dowodem na to, że twój potencjał został ujawniony. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie okazują ci niezwykły szacunek, tak jakby cię znali, mimo że naprawdę cię nie znają? To tak jakby byli nieświadomi, że masz coś większego. Ponieważ wyczuwają mądrość, którą emanujesz, ludzie, których nie znasz, podchodzą do ciebie, dzielą się swoimi problemami i szukają porady. Ale nie każdy reaguje pozytywnie. Niektórzy są zaintrygowani, inni są zafascynowani, a inni czują się zagrożeni z powodu swojej tożsamości. Niektórzy mogą cię prowokować, próbować cię cierpliwie lub próbować cię zbadać. Jest to tylko wyraz tego, co sprawia, że czują twoją obecność. Osoby, które są wokół ciebie, nie tylko zachowują się racjonalnie. Nie mogą powiedzieć coś znacznie głębszego, ale czują to w głębi swojej istoty. Nie ty sprawiasz im ból, ale to, co im pokazujesz. Twoja obecność budzi w nich pewne emocje. Nieświadomie ujawniasz im cechy, których woleliby unikać. Nie jest to przypadkowa sytuacja. To nie jest wynikiem kosmicznego zestrojenia. Jest raczej skutkiem wielu wyborów. Wyborów, w których zdecydowałeś się wytrwać na swojej ścieżce. A przede wszystkim tego, jak pozostałeś oddany swojemu celowi pomimo trudności. To jest moment, w którym postępujesz w kierunku swojego przeznaczenia, tego niebiańskiego celu, do którego dążyłeś przez całe życie.
Wszechświat ma porządek czasu, który nie jest przypadkowy. Jesteś teraz przygotowany, aby w pełni zaakceptować to, kim jesteś, po przejściu przez wszystkie problemy, wyzwania i trudności. Zostałeś dotknięty bólem, smutkiem i niepowodzeniami, które wielu uznałoby za zakończenie, ale w rzeczywistości wzmocniły cię. W trudnych momentach ujawniamy naszą prawdziwą naturę. Twoja siła nie jest już czymś, co jest niematerialne. To nie tylko delikatna energia. Twoja moc promieniuje z twojego istnienia. Światło, którym promieniujesz, jest teraz żywym, niemal namacalnym światłem, które jest postrzegane i widoczne w interakcjach z innymi ludźmi. Niezależnie od tego, jak subtelna lub intensywna jest reakcja, ludzie zaczynają zmieniać sposób, w jaki zachowują się wobec ciebie, gdy dostrzegają to, czego nie zauważasz. To objawienie może wywołać mieszane uczucia. Uświadomienie sobie, że w końcu możesz dostrzec swoją prawdziwą siłę, wzmacnia jeden aspekt ciebie. Inna osoba może jednak martwić się, że teraz jesteś bardziej niż kiedykolwiek pod wpływem osądów i oczekiwań innych ludzi. Możesz martwić się o to, czego od ciebie oczekują inni i obawiać się, że nie spełnisz ich oczekiwań. Jednak to tylko jeden z kroków. Ludzie są podatni na wątpliwości, a kiedy wszystko staje się jasne, normalne jest kwestionowanie własnej siły. To linia podziału, punkt zwrotny. To nie jest czas na ucieczkę i ukrywanie się w ciemności. Nie jesteś tutaj, aby zamknąć się w kącie. Jesteś tutaj, aby ujawnić wszystko, co osiągnąłeś i przeżyłeś. Nadszedł czas, aby stać się najwierniejszym przedstawicielem samego siebie. Nadszedł czas, aby iść naprzód z pełną świadomością tego, kim jesteś, a także świadomość tego, że ludzie wokół ciebie zareagują, czasami w sposób, którego nie możesz kontrolować. Niektórzy będą patrzeć na ciebie z podziwem, identyfikując blask, którym promieniujesz. Niektórzy być może poczują zazdrość, a nawet strach. Ludzie często boją się tego, czego nie rozumieją, a tym, czego nie rozumieją, jest twoja niezawodna moc. To ich walka, nie twoja. Niektórzy mogą próbować wykorzystać twoją witalność, chcąc czerpać z twojej siły, nie oferując nic w zamian. Czasami nawet nie są świadomi swoich działań. Są urzeczeni twoją błyskotliwością, ponieważ jest to dla nich jedyny sposób na odkrycie tego, czego brakuje w ich egzystencji. Są też tacy, którzy czują się zagrożeni twoją mocą. Ludzie ci nie są przygotowani na konfrontację z kimś, kto nie pozwala sobą manipulować ani się zdominować. Nie zdają sobie sprawy, że ich opór tylko potwierdza to, co już czują głęboko w środku. Twoja siła jest niezniszczalna.
To, co próbują osiągnąć poprzez swój opór, to nic innego jak wyraz ich własnego wewnętrznego konfliktu. Nie ma potrzeby martwić się tym przebudzeniem. Zamiast tego musisz odważnie stawić mu czoła. Świat już zaczął dostrzegać twój wpływ. Wielu ludzi wciąż nie wie, że ta siła jest związana nie tylko z twoimi zdolnościami fizycznymi, ale także z głębokim połączeniem, jakie masz z boskością. Jesteś pośrednikiem między światem fizycznym a sferą duchową. I to właśnie to połączenie daje ci moc. Twoja odporność, wizja i cel są darami, które wykraczają poza twoje świadome zrozumienie. Teraz do ciebie należy wybór, jak zarządzać tą mocą. Czy pozwolisz, aby reakcje innych wpłynęły na ciebie? Czy też zdecydujesz się pozostać ugruntowanym w swojej prawdzie i iść naprzód z pewnością siebie? Rozwiązanie leży w twojej samoświadomości i wewnętrznej mądrości. Zdecyduj się być światłem, które oświetla ścieżkę innych. Nie po to, by ich ratować, ale by motywować ich do odkrywania własnego kierunku. Era ukrywania się dobiegła końca. Ludzie rozpoznali twoją prawdziwą naturę i wkrótce zdadzą sobie sprawę z tego, jak silny zawsze byłeś. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że ta moc to dopiero początek czegoś znacznie większego. Jest to początek zadania, które przekształci nie tylko twoją egzystencję, ale także tych, którzy chcą stać się świadomi i postrzegać rzeczywistość, którą ujawniasz. Zadziwiające może być to, jak ludzie reagują na twoją obecność. Niektórzy są do ciebie przyciągani jakby przez jakąś tajemniczą siłę. Z drugiej strony inni czują się nieswojo, jakby sama twoja obecność przeszkadzała im w najwyższym stopniu. Wreszcie niektórzy ludzie stają się zazdrośni, oporni, a nawet agresywni, ponieważ nie rozumieją, dlaczego twoja obecność jest tak silna i pociągająca. Oto wyraźne oznaki, że ludzie zaczynają dostrzegać twoją boską energię i siłę, którą generuje. Być może zauważyłeś, że niektórzy ludzie przyglądają ci się w niemal enigmatyczny sposób. Jeśli to przesłanie rezonuje z tobą i czujesz, że moc budzi się w tobie, nie zapomnij polubić tego filmu. Kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj mały dzwonek, aby nigdy nie przegapić treści, które mogą zmienić twoją ścieżkę. Chciałbym usłyszeć od ciebie, jeśli jesteś gotowy, aby objąć swoją moc i chodzić z prawdą, która w tobie mieszka. Skomentuj słowo światło poniżej i podziel się swoimi doświadczeniami. Do zobaczenia w następnym filmie.